Czekoladę gorzką, ale ja nie mam prezentu. Nie, nie
Cicho. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości.
Zebranych na dzisiejszym spotkaniu wigilijnym zorganizowanym przez Koło Emerytów, Rencistów i Inwalidów w Galewicach. Witam wszystkich członków koła. Serdecznie witam zaproszonych gości, którzy zaszczycili nas swoją obecnością. <clears throat> Witam pana wójta Piotra Kołodzieja, wójt gminy Galewice, przepraszam. Witam pana Jerzego Kaśnię, przewodniczącego Rady Gminy Galewice wraz z małżonką Anitą Kaśnia. Witam księdza Roberta Cica, proboszcza parafii Świętego Wawrzyńca w Ostrówku.
Witam panią Edytę Ścigała, dyrektora G O K-u Galewice. Witam pana Ryszarda Bogdana Milickiego, Rajmunda Kurtka i pana Marka, przepraszam, zapomniałam, z kapeli naszej, której uświetniają naszą uroczystość. Witam gości z Sokolnik, z Koła Emerytów i Rencistów z panią przewodniczącą Wiesławą e, Dziechcińską na czele. Witam Stowarzyszenie Biała Góra z panią przewodniczącą Elżbietą Przednówek na czele. Witam tutaj tego pana, który tutaj nam chodzi, robi zdjęcia, pana Patryka Choderę. Witam wszystkich zebranych. Jest nam niezmiernie miło, że w tak dużym gronie mogliśmy się tu dziś spotkać. Wszyscy razem na wieczerzy wigilijnej. Nawet jeśli ten rok bywa momentami trudny i przykry, to na pewno znajdzie się choć parę rzeczy, za które możemy być wdzięczni Bogu i ludziom. Za to, że tu jesteśmy, za, za atmosferę współpracy i wzajemnego wspierania się. <clears throat> Drodzy Państwo, koleżanki, koledzy, ogromne podziękowania kieruję do organizatorów naszej uroczystości, dla wszystkich tych, którzy przyczynili się do uświetnienia tego wydarzenia. Nie przedłużając, cieszmy się tym spotkaniem, zanim połamiemy się opłatkiem, proszę księdza proboszcza o modlitwę przy stoliku tutaj. Błogosławieństwa Bożego oraz samych pogodnych i szczęśliwych dni w nadchodzącym nowym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Niech ten kolejny rok będzie lepszy od minionego, niech będzie czasem pokoju oraz realizacji osobistych planów i, z-, i zamierzeń. Wszystkiego najlepszego, dziękuję wszystkim.
Dołączę do tych przepięknych życzeń, które złożyła pani prezes. Życzę wam, życzę wam dużo zdrowia, dużo radości, żeby każdy dzień był uśmiechnięty, żebyście każdy dzień był dla was taką największą radością i przede wszystkim tego, co powiedział też ksiądz proboszcz, tego spokoju, a przede wszystkim pokoju, tego pokoju, który jest w naszych rodzinach, jest w naszych sercach, aby zawsze był ten pokój między nami, między nami wszystkimi, abyście zawsze tylko spotykali dobrych, miłych ludzi na swojej drodze. Wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze. Dziękuję bardzo.
To ja, żeby nie przedłużając już, bo widzę, że wszyscy są bardzo głodni, podsumowując nasz już prawie kończący się rok, serdecznie dziękuję za współpracę, za piękny rok, za ogrom uśmiechów i pięknych wspólnych chwil. Liczę na taki sam rok kolejny i wszystkie przyszłe lata. Wszystkim życzę wszystkiego, co najlepsze w zdrowiu i szczęściu. Wszystkiego dobrego.